Nie jest gwarancją do, do, dochowania wierności. Ani teraz, ani w przyszłości. Nie spoczywaj na laurach, tak jak gdyby raz okazana wierność Bogu miała być twoją przepustką do nieba i gwarantowała ci cokolwiek. Bóg daje nam łaskę wytrwania, ale to jest łaska wytrwania, to, to jest Jego łaska. To nie jest nasza zasługa. I ostatnia rzecz. Batszeba opłakuje śmierć męża, po czym czytamy, że Dawid bierze ją za żonę i usuwa z pola, wcześniej usuwa z pola głównego konkurenta i męża. Myśli, że wszystko udało mu się zatuszować, uciec od konsekwencji. Wszystko wyglądało dla niego bardzo pomyślne, wszystkie ślady wydawały się, że są zatarte. Myślał, nieżywi nie mają głosu, mam spokój z Uriaszem, a mimo to pozostał jeszcze jeden, pro- jeszcze jeden problemik. Czytamy ostatni werset. Lecz ten postępek, który popełnił Dawid, nie podobał się Panu. To był ten malutki problemik jeszcze, który został. Bóg widzi. I Bóg powiedział, nie podoba, nie, to się nie podoba Bogu. Bóg nie daje się zwieść planowi zabicia Uriasza. Możesz oszukać ludzi, ale nie Pana Boga. Jeżeli Pana Boga będziemy próbowali oszukać, to nasz grzech może zostać wyniesiony na światło dzienne przez takich ludzi jak Natan. I tak jak powiedziałem, od grzechu Dawida dzisiaj czytamy. Dlatego lekarstwem na grzech jest Boża łaska. Ilekroć upadniesz, po prostu upadniesz, proś Boga o wybaczenie, żeby łaskawie przykrył twój występek krwią Jezusa, który umarł za ciebie. Przyjdź pod krzyż z żalem i odejdź od krzyża z radością. Radością uwolnienia, radością przebaczenia. Ilekroć upadniesz, wyznaj grzech Bogu, nie zamiataj go pod dywan albo pod obrus, brnąc w kolejne grzechy niczym Dawid. Jakieś hipokryzję, kłamstwo. Upadłeś? Przyjdź do Boga, który jest dobry, który jest łaskawy, który jest hojny w odpuszczaniu win. Pomódlmy się. Ojcze, dziękujemy Tobie za Twoje słowo, dziękujemy Tobie za łaskę, wielką łaskę, którą okazałeś nam w Chrystusie. I Panie, kiedy czytamy też o upadku Dawida, widzimy, że tą no, ilustrację tej, tej ewangelicznej prawdy, że kto mniema, że stoi, niech baczy, aby nie upadł. I Panie, przypominamy sobie wtedy, że naszą siłą jest jedynie Twoja łaska. Stoimy i wierzymy dzięki Twojej łasce. Panie, dziękujemy Ci, że ostatecznie nawet upadek Dawida Ty, Panie, wybaczyłeś, Ty, Panie, przykryłeś krwią Jezusa, ale też widzimy bolesne, dramatyczne konsekwencje, które musiał ponieść. Chroń nas, Panie, od naszej własnej głupoty, od własnej niezależności czy nieposłuszeństwa Twojemu Słowu. Daj, abyśmy chodzili w radości, w świetle, abyśmy na bieżąco, kiedy upadniemy, porządkowali nasze życie, wyznając grzech i szukając przebaczenia ze względu na dzieło Jezusa. Amen.